No i zapraszam, zapraszam Was do oglądania moich rozsad. Tym razem zajmiemy się papryką. Zaczynam od tych najpiękniejszych, tych z pierwszego wysiewu, który się udało uratować. Nie spaliły mi się pod lampą, w czas je zabrałam po prostu na parapet i są piękne. Nie będę Wam teraz nazw czytać, ale sami możecie zobaczyć, że rozsady są bardzo ładne, większe, mniejsze. Kolorowe papryki. I oczywiście mam te rozsady z drugiego wysiewu. Są o wiele mniejsze, ale dają radę. Także będą na pewno na zbyciu takie rozsady. Na O L X-a wystawię, albo ktoś jak będzie zainteresowany ze znajomych, to się podzielę. Także mamy tutaj, widzicie, rozsady papryk. Tutaj mam mniejszą paletkę. Tutaj w każdej jest wbite, bo dużo jest z miksa w tych drugich dosiewanych. Także te miksy pewne pójdą do, że tak powiem, na handel lub podzielę się z kimś. Mam również tutaj w takim tym. Wszystko jest na noc okrywane. Dzisiaj jest taki dzień pochmurny, więc dobrze się w szklarni nagrywa. Nie leje się z człowieka ciurkiem, więc mogę Wam ponagrywać. O, w takich doniczkach, większych lub mniejszych. Ładne są rozsady. Ładne, ładnie kolorystycznie złapały się tutaj. Nie ma miejsca w mojej drodze aż tyle na parapetach, żeby wszystkie papryki trzymać. Chcę w większości papryki, jakieś ogórki, zioła, to żeby były w pierwszej szklarni, a drugą szklarnię tutaj zagospodaruję na yy, po prostu tylko i wyłącznie pomidory. Nic innego tu pchać nie będę. Idziemy do dalszych papryk. Tutaj są takie już troszkę mniejsze. Mam tylko cztery, te chyba cztery to są właśnie ostre. Mam tylko cztery sztuki ostrych papryk mi zostało, no ale myślę, że wystarczy. Jeszcze mam ładne zapasy. Te są już, widzicie, w mniejszych tych, w mniejszych paletkach wysiewowych. Tam jeszcze kilka mam papryk razem z tym, jak to się nazywa, ten, ten, no, z tymi o, jak to się nazywa, mm, z kannami, że tak wygląda. Zaraz wam te najmniejsze pójdę i pokażę z drugiego wysiewu. No i tak, tu są właśnie te mniejsze papryki.
Tak wyglądają. Bardzo dobrze sobie, myślę, radzą też. Kolejna. I kolejna. I zaraz Wam tutaj jeszcze odwrócę się, z tyłu tyłka mam. Yy, też sporą paletkę takich papryczek. No i tutaj można powiedzieć te papryki najmniejsze. Czerwone chyba i z miksa. Głównie chyba czerwone. Ale też niektóre są pooznaczane, że są z kolorowych. Także myślę, że jak na takie małe papryczki, to one sobie fajnie radzą, nie? Także papryk mam dosyć sporo. Te jak podrosną, to na pewno pójdą na oddanie, sprzedaż czy handel. Te ładniejsze, większe, wiadomo, zostawię dla siebie. Zrobię sobie segregację, co będzie mi potrzebne. Od czasu do czasu mi tu włazi jakiś ślimak. Muszę wyrzucać i po prostu pilnować. Także papryki wyglądają tak. Są mniejsze, są większe. Ja pozdrawiam wszystkich ogrodników, pasjonatów, którzy uprawiają wszelkiego rodzaju warzywka. Pozdrawiam koleżankę Tomatinkę, która również ma wiele papryk, wiele pomidorów, różnych, różnych różności. Koleżankę Mardar, która również y, nagrywa filmy. Koleżankę, y, koleżankę Ogród Agnes, kolegę Marco Polo, ogrodnika, który też arbuzami się zajmuje, i wszystkich, wszystkich innych ogrodników, pasjonatów. Także kochani, to chyba w tym odcinku na tyle. Jeszcze mi zostaje nagrać dla Was dyniowate, które zeszły, ogórki i arbuzy. A dzieje się, wierzcie mi, dzieje się, także wyglądajcie filmów. Nie wiem, w jakiej kolejności te filmy Wam będę dawać. Także po kolei wszystko, tak mniej więcej kategoriami, nie? Także do zobaczenia.